Sygnał ten nie zdołał wyjść poza centralę, czyli był kilkakrotnie resetowany przez obsługę hotelu. Prawdopodobnie, to też jest tylko domniemanie, wyglądało to tak, że no, były tam targi mody czy coś takiego, no i obsługa techniczna zajmująca się tymi targami z zewnątrz ludzie, no urządzili sobie jakąś, no powiedzmy taką imprezę, delikatnie mówiąc, no zakrapianą i z dużą ilością dymów i tak dalej, i stąd te czujki się wzbudzały. Yy, obsługa hotelowa kilkakrotnie chodziła tam do góry podobno, takie mamy informacje, i po wzbudzeniu centrali chodziła sprawdzić, ale po którymś razie stwierdziła, że znowu się od tego samego centrala wzbudziła i już nie poszli sprawdzić, tylko resetowali centralę. I to był ten najdłuższy czas zwłoki, zanim straż została poinformowana. A wiemy, że to obiekt drewniany z dużą ilością wyposażenia, uodpornionego co prawda, ale w wysokiej temperaturze uodpornienie powoduje to, że w ogóle uodpornienie ma to za zadanie to, żeby ludzie opuścili obiekt, natomiast nie chroni przed całkowitym spaleniem obiektu. No i prawdopodobnie z tego tytułu nastąpiły tak duże straty, one zostały określone na około dwadzieścia milionów. Natomiast co do przyczyny, biegły nie umie jednoznacznie określić. Prawdopodobnie będzie wskazywał na dwie. Pierwsze to jest zwarcie instalacji elektrycznej, a drugie to jest zapruszenie ognia przez osobę nieustaloną, przez gości hotelowych. Na chwilę obecną nie wiemy jeszcze, na którą bardziej będzie wskazanie. Ja mam kontakt bezpośredni z tym biegłym, w związku z tym no, takie informacje mam, ale powtarzam, to są nieoficjalne informacje, to są tylko takie przekazywane na telefon między nami.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, jeszcze Pani Barbara Jandy.
Ja byłam na jakiejś uroczystości poza Poznaniem na, w miejscowości Iwno i tam spotkałam, ale to zupełnie przypadkowo, dwóch fotografów, którzy byli, brali, byli tam właśnie w Wąsowie akurat na tych, na tych targach, mieli się tam znaleźć i byli dzień przedtem. I powiem, że czułam się, podniosłam głowę do góry, bo ten artykuł to był taki no, kompromitujący straż pożarną. Natomiast ci panowie powiedzieli, z Poznania byli, zupełnie przez przypadek rozmowa, już mieli wychodzić i właśnie mówią, że no my byliśmy w Wąsowie i tam, tam w Wąsowie, a my jesteśmy spod Wąsowa. No i taka rozmowa, a on, proszę panią, my jesteśmy pełni uznania dla Straży Pożarnej w Nowym Tomyślu. To, co oni robili, to naprawdę przerasta wszystko. Robili, robili wszystko, żeby uratować ten pałac i to było widać ich zaangażowanie. Także naprawdę czułam się zadowolona, że osoby z zewnątrz ocenili to zupełnie inaczej niż, niż to było podane w prasie. Jestem pełna uznania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dodam tylko, że no, faktycznie wypowiedzi w prasie były subiektywne, niejako, powiem to jasno i wyraźnie, próbujące odwrócić uwagę od właścicieli pałacu, a zrzucić całe odium na kogoś. No i my padliśmy ofiarą tego. A jednym z zarzutów podczas akcji gaśniczej było to, że zniszczyliśmy trawniki. No w związku z tym, no, no właśnie, dlatego to już. Ja podjąłem osobiście decyzję, że nie wdajemy się w dyskusję jakieś pyskówki z tym państwem, dlatego że to do niczego nie będzie prowadziło. Mówię, dajemy na wyczekanie i zobaczymy, jaka będzie oficjalna przyczyna i stanowisko biegłego poprzez prokuraturę.
Dziękuję bardzo. Widzę. Jeszcze tutaj burmistrz się zgłaszał, witam.
Ponieważ zostało zadane pytanie, jak to jest, że tutaj dwie osoby się zgłosiły w celu opiniowania, czy, czy wstępnego zaopiniowania, bo pewno tak bardziej jest. My nie mamy jeszcze rejestracji, chociaż tak jak pani Maria Wysocka-Raginia mówiła, osoby się zgłaszają i pytają, gdzie mówimy podstawę prawną. Mając ten projekt uchwały, publikowaliśmy już to, co jest tam zapisane, żeby była podstawa do tego, że osoby, które są zainteresowane, tematy przygotowawcze mogą już rozpoczynać i podejrzewam, że te osoby właśnie trafiły tam, żeby wstępną opinię już mieć, jak to z tymi danymi obiektami. Nawet nie wiem, o kogo się rozchodzi, bo to chyba nie o nazwiska, tylko pewno liczby. Rejestracji jako takiej jeszcze żadnej nie mamy.
Dziękuję. Pan radny Michał Kasper się zgłaszał. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, chciałbym zadać pytanie dotyczące tabelki jako załącznik numer jeden. Mianowicie tam mamy ogólną ilość obiektów skontrolowanych i ilość nieprawidłowości. No moje, że tak powiem, pytanie dotyczy tych nieprawidłowości, które dotyczą instalacji użytkowych, elektrycznych, odgromowych, gazowych, grzewczych. I porównamy te wielkości w zasadzie we wszystkich miejscowościach, no nas najbardziej Nowy Tomyśl interesuje, no to mamy około jednej trzeciej, czyli trzydzieści procent nieprawidłowości w stosunku do, do ilości obiektów skontrolowanych. Natomiast jak spojrzymy na tabelkę numer dwa, to ogólna ilość zdarzeń, a ilość pożarów na przykład, no tam były te nieprawidłowości elektryczne na przykład, gazowe, grzewcze, to mamy około jednej czwartej. Chciałbym zapytać, jakie działania podejmie Straż Pożarna, aby ten stan, że tak powiem, poprawić, aby te ilości zdarzeń były... Yy, mogę, że powiem tak, jeszcze tam w opisie jednych ze zdarzeń jest y, opis, bo to no, bardzo Interesujące z tego punktu widzenia to sprawozdanie, że są opisane poszczególne takie ciekawsze zdarzenia. Tam, gdzie się zapaliła przyczepa kempingowa, od tej przyczepy zapaliła się druga przyczepa, później motocykl i w sumie mógłby spłonąć również budynek. Otóż na taki nawet mały jakiś pożar, <clears throat> śmietnik czy coś, no bardzo łatwo może się prze, przemienić w zdarzenie o charakterze poważnym. Wydaje mi się, że te relacje są no, niepokojące. Należałoby podjąć działania, które by ten stan zmieni, rzeczy zmieniły. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan komendant się odniesie, proszę bardzo.
Tak. Szanowni Państwo, czynności kontrolno-rozpoznawcze są prowadzone w różnych obiektach. Praktycznie we wszystkich. Są tylko pojedyncze obiekty, do których nie mamy prawa wstępu. Ale tak pozostałych we wszystkich w zasadzie. I tych czynności jest najwięcej Nowy Tomyśl, Opalenica w zasadzie, dlatego że są to dwie gminy no, najbardziej uprzemysłowione. A również pod uwagę bierzemy majątek, jaki stanowią poszczególne zakłady. I stąd ilość kontroli jest największa na tych gminach. Bo no weźmy pod uwagę chociażby no tak skrajnie Miedzichowo. No tam de facto poza obszarami leśnymi i rolnictwem no, no nie ma jakiegoś przemysłu. Ale znacznie więcej kontroli z kolei jest na obszarach leśnych, bo nadleśnictwo stanowi znaczny procent na, tej, na terenie tej gminy. Natomiast różnica jest, no faktycznie jest, ale to nasza działalność jest dwuetapowa, dwukierunkowa w zasadzie. Jedna to jest te czynności kontrolno-rozpoznawcze właśnie, czyli, czyli, czyli kontrolę, krótko mówiąc. Druga to jest czynności operacyjne, czyli gaszenia pożarów, szkolenia, ćwiczenia w ten sposób. I tu, jakbyśmy przeanalizowali lata ubiegłe, no nie ma jakiegoś takiego odniesienia i jednoznacznego wytłumaczenia, dlaczego jest właśnie w taki sposób. Bo tu można również odnieść do y, okresów, w jakich powstają te zdarzenia. Zdarzało się, że one powstają w środku lata i tam jest najwięcej na obszarach leśnych i rolniczych. Natomiast obszary, jak się zaczynają okresy wzmożonego grzania, czyli jesienne, wówczas powstaje więcej w obiektach, może nawet nie użyteczności publicznej, ale nawet mieszkalnych jednorodzinnych. I zaludnienie, ilość obiektów, no, ma wpływ na taką ilość zdarzeń. I mimo naszych mm, również właśnie takiego przeglądu systematycznego, no nie umiemy jednoznacznie zająć stanowiska w tym temacie, dlaczego jest taka, a nie inna ta dysproporcja i tak to wygląda. My staramy się traktować wszystkich równo, bez tu jakiejś tam y, wybiórczości, ale no, no tak powstaje. Jakbyśmy przeanalizowali y, chociażby nawet tygodniowy okres powstawania zdarzeń. W jednym roku jest tak, że w sobotę jest taki wielki słupek, w drugim roku, że w poniedziałek jest taki słupek. I No nijak nie umiemy tego wytłumaczyć. Także no...
Może dopowiem, ja, mi chodziło o to, że ilość kontroli, tu mamy w Nowym Tomyślu osiemdziesiąt siedem, a y, nieprawidłowości stwierdzonych jest dwadzieścia cztery. A zatem to jest no, co trzecia kontrola praktycznie biorąc wykazuje nieprawidłowości.
Tak.
No w związku z tym, tym yy, pytałem o to, co będziecie Państwo robić, żeby było na przykład kontroli sto, nieprawidłowości dwadzieścia stwierdzonych. Dziękuję.
Tak, no. <laughs> No nie, to też jest taka sytuacja, że z drugiej strony patrząc, no nie jest to dużo tych nieprawidłowości, bo przy takiej ilości kontroli, jakbyśmy mieli taką samą ilość nieprawidłowości, to byśmy mieli jedną praktycznie, a tak mamy w zasadzie jedną nieprawidłowość na trzy obiekty. Także, natomiast nasze postępowanie polega na tym, że egzekwujemy wykonanie, zniwelowanie tych nieprawidłowości. Są oczywiście. Cały proces polega na tym, że oczywiście umawiamy się na kontrolę, no na chwilę obecną jest to prawnie uregulowane, musimy powiadomić co najmniej siedem dni wcześniej o, o kontroli. Przyjeżdżamy, kontrolujemy, spisujemy protokół, następnie protokół jest u mnie omawiany i wystawiamy decyzję lub tak zwane postępowanie niewładcze. Jeżeli z przepisu prawa wynika jasno, że ma być tak, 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 wówczas, a nie jest, wówczas wystawiamy decyzję. Jeżeli z przepisu prawa jest napisane, że ma być bezpiecznie, ale nie jest sprecyzowane, co się pod tym kątem kryje, wówczas kierujemy takie pismo niewładcze. I oczywiście termin wykonania jest około trzydziestu dni na tą nieprawidłowość i później są rekontrole. Jeżeli jest niewykonane jakieś zadanie, bo też się tak zdarza, wówczas następuje upomnienie, również pisemne, jest siedem dni na wykonanie. Jeżeli się nie ustosunkuje yy, zarządzający tym obiektem do tego upomnienia, wówczas są czynności wyciągane w postaci no, mandatu albo postępowania sądowego.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej tutaj na razie pytań. Ja tylko może jeszcze dodam, że pan komendant dzisiaj wystąpił po raz pierwszy w roli młodszego brygadiera. Myślę, że pozwolą Państwo, że złożę jeszcze raz gratulacje w imieniu całej Rady z awansu. Teraz prosiłbym o zabranie głosu, myślę, że w imieniu tak, komendanta Powiatowej Policji, pana Jarosława Żurka. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado.
Stan bezpieczeństwa i porządku publicznego był omówiony na komisji. Państwo na pewno żeście otrzymali materiały, to obszerne materiały. Pozwólcie, że przedstawię pokrótce to, co może najważniejsze, co się zdarzyło, jaki stan był w dwa tysiące dziesiątym roku. Na terenie powiatu, bo nasza komenda jest powiatowa, także rozpatrujemy cały stan bezpieczeństwa na terenie powiatu. Nastąpił wzrost wszczętych przez policję spraw o około sto pięćdziesiąt, przy wzroście przestępstw stwierdzonych też o wzrost o sto dziewięćdziesiąt czynów w stosunku do roku poprzedniego. Przy wzroście, ogólnie mówiąc, przestępczości nastąpiła również, nastąpił również wzrost wykrywalności tych przestępstw, z osiem, o, jeśli chodzi o przestępczość ogólną, z osiemdziesięciu do osiemdziesięciu czterech procent. I przy wzroście przestępczości typowo kryminalnej, jakim są kradzieże, włamania, rozboje, kradzieże rozbójnicze, kradzieże samochodów, bójki, pobicia, tych spraw jest również więcej niż w dwa tysiące dziewiątym roku, jak i nastąpiła, nastąpił wzrost wykrywalności z siedemdziesięciu do siedemdziesięciu sześciu procent. Co, co najważniejsze w zeszłym roku, co się zdarzyło, to niepokojący wzrost, w ogóle pojawienie się tego typu jak zabójstwa, których w dwa tysiące dziewiątym roku w ogóle nie było na naszym terenie. Tak w dwa tysiące dziesiątym roku tych zabójstw było pięć i to jest e, niestety za duża liczba i o te pięć jest to liczba dosyć duża. W całej Wielkopolsce tych zabójstw też nie było za dużo, także stoimy niestety wysoko w tej kategorii przestępstw na terenie Wielkopolski. Co prawda wykrywalność była stuprocentowa, ale to niczym nie usprawiedliwia, że w ogóle do tych przestępstw doszło. To na pewno Państwo wiecie, jakie to były przestępstwa, bo, przestępstwa, bo z gazet na pewno wyczytaliście. Generalnie to były to przestępstwa na tle rodzinnym, a chyba bodajże dwa były tylko typowo w celu osiągnięcia korzyści majątkowej.